W tym roku ponowiono prośbę, żebym startował na posła.
Aha.
Miałem pozycję 15 z Konfederacji, ale byłem cały czas bezpartyjny i tak samo nie jestem w Konfederacji, jestem nadal czysty, że tak powiem.
Ciekawe. I tak trzymajcie.
Moje założenie po prostu być bezpartyjnym, bo nie chodzi o partie polityczne, które cały czas pomiędzy sobą konkurują i walczą i praktycznie gryzą się na każdym poziomie, tylko chodzi o to, żebyśmy razem się dogadywali i uważam, że nawet bardzo fajnie, że nie jestem w żadnej partii, nawet i w Konfederacji, dlatego że mogę rozmawiać ze wszystkimi jako przyszły prezydent i na pewno tak by było, że chciałbym łączyć wszystkie partie, bo naszą, powiedzmy, jedną misją i jedną drogą jest wspólna Polska, czyli może założyć jedną partię polską i do tego z tych wszystkich partii wytypować takich, powiedzmy, przedstawicieli, żeby uczestniczyli w partii Polska i wtedy na przykład raz w miesiącu uczestniczyliby ze mną w pałacu, na przykład na takich obiadach czwartkowych, wymienilibyśmy poglądy, co można w Polsce zrobić i w jakim kierunku mamy podążać, bo to, że teraz jest prezydent Duda, czy wcześniej był Komorowski, to tak naprawdę to nie są kandydaci, którzy są bezpartyjni.
Należy być czysty. Ale zobaczcie, to są takie rozmowy przed tabletem. No partie gryzą się na każdym poziomie. Zobaczcie, jaki jest cud. Przez przypadek wchodzę. To jest naprawdę cud. Ilość wyświetleń. Widzicie? Tutaj w tym miejscu paluszkiem pokażę. 4, 4, 4, 4. Dziękuję Ci, że w niedzielę w nocy włączyłem i jest 4444 wyświetlenia i jeszcze 42 łapki w górę. No ale też jest 6 łapek w dół. Tu jest taki akurat takie konto Prezydent Bezpartyjny Głowacki, 24 subskrypcje. Nie jest to dużo, ale jeżeli będziesz oglądać ten wywiad w starcie na prezydenta Polski, nie zapomnij, żeby subskrybować, tak?
Oni z nazwy, powiedzmy, jak osiągną zwycięstwo, jak na przykład pan prezydent Duda, no i pan Komorowski także,
Subskrybować, jak to się wszystko odbywa. Na przykład, żeby Wam pokazać, jak wygląda subskrypcja.
to mówią, że przechodzą na bezpartyjność, ale przecież sami widzimy, że jest to totalne kłamstwo, bo nadal są partyjnymi.
No są to naczynia po...
No załóżmy Neonówka.
I ty Radziwiłł taki, że i do wiertni do tabelki.
Ojejku, subskrybuję. Inny program. Nie subskrybuję. Kabaret Moralnego Niepokoju. Nie? 603 tysiące wyświetleń i subskrypcja, jak naciśniesz na czerwone, to już będą przychodzić nowe
Powiedz mi, Cezarze, czy walki gladiatorów to twój ulubiony sport?
Tak, ale oprócz tego lubię jeszcze walki ludzi ze zwierzętami.
kabarety. I jak ty, ja to teraz cofnę, mam tutaj taki znaczek na tablecie
Zwłaszcza wtedy, jak ludzie są do czegoś przywiązani, a zwierzęta nie.
i cofnąłem do początku. 12 godzina 52, to też jest ewenement, bo 2 i 2 i 1 daje 5 i tu jest w środku piątka, a że 17 jest na dole, 17 października, czyli dwójka i siódemka daje 27 i piątka jest w środku. Co to znaczy? Piątka, urodziłem się w maju, a 27 urodziłem się 27 maja. No i cóż, i teraz tak, zobaczcie, w Google, mam tutaj Google.
Tutaj Google. O, kliknąłem Google, tak? Google klikam i zobaczcie, co się pokazuje. Giertych, tak? Uderza w Kaczyńskiego i Ziobro. Panowie, chcieliście mnie zabić. <laughs> Oskarża ich o zabójstwo. Ciekawe. I teraz tak, jest takie coś. Chcę wpisać na przykład Artur Głowacki. Albo prezydent bezpartyjny. Albo Artur Głowacki Wałcz. No zobaczymy Artur Głowacki Wałcz. Nie widziałem tego od lat. Co tu się pokaże? Centrum Bezpartyjności imienia Głowackiego. Partia polityczna w Piecniku. Zamknięte. No zamknięte jest, nie? Jest adres. Niby jestem od tej partii 11 metrów. <laughs> Ale leżę w łóżku. Może akurat gogle pokazują róg budynku. No i telefon do mnie zgadza się. 661 03 i 4 ósemki. No i tak, zjedziemy troszeczkę do góry. No i co się pokazuje? Artur Prezydent i Artur Głowacki. Jeżeli weźmiemy Artur Głowacki, to otwiera się nam strona informująca, że będę kandydować w 2025 roku. Nie jest napisane tutaj konkretnie na prezydenta Polski, czy jest? Ja właśnie nie wiem, nie pamiętam, co tutaj informatyk wstawił. Informatyk, który dwa moje telefony chciał sprzedać, a oddał całkowicie zapaprane i porysowane, nie? To jest to. Także odszedł, pokasował filmy, bo taki zły, że musiał odejść. Mama mówi, że jest osobą młodą, niedoświadczoną. Proszę mu wybaczyć, wybaczam. No i tak, no dzisiaj jest po 12 jedna osoba, wczoraj 33. Wczoraj 33 osoby odwiedziły tą stronę, tak? Ale nikt do mnie nie zadzwonił, tak? No nikt. A wystarczy zadzwonić, spytać się, czy to prawda, czy nie. Tutaj jest lista sympatyków. Jeżeli klikniecie na tą listę, a macie w domu drukarkę, wydrukowujecie jeden egzemplarz, tam jest 10 podpisów. Zbieracie mama, tata, wujek, dziadek, babcia i brat, który ma 18 lat już skończone i wysyłacie do mnie i co otrzymujecie? No właśnie, piszecie życzenie, co chcecie otrzymać. I otrzymacie. Na pewno wizytówki otrzymacie, która jedna bez podpisu jest warta 12 euro, a z podpisem 44.
Także to Wam mogę obiecać. Tu są zdjęcia. No, informatyk też dał ciała, bo miał poprzekręcać się. Nieraz są te zdjęcia leżące. Do góry nogami chyba nie ma, ale leżące są. Mówiłem, żeby to wyprostował. Nie wyprostował, nie? No poza tym dał dużo zdjęć, które w ogóle tu nie powinny być, nie? No, jakiś tam dom, jakiś las. Czasami dwa, trzy zdjęcia powtarzają się zupełnie te same. Nie wiem dlaczego. Chyba trochę niemyśląca osoba. To znaczy ogólnie myśląca, inteligentny facet, ale po prostu na tyle inteligentny, że dobrze leniwy, bo pozaznaczał i powklejał, tak? Tutaj jak jestem, jak miałem barwione włosy akurat, może to mu się podobało, nie wiem. Ale ja naprawdę nie jestem spedalony. No tutaj pokazał, że jestem z jakąś dziewczyną, ale dlaczego akurat z tą, jak ja tam jestem z wieloma innymi, ale tylko tą Ankę sobie upodobał informatyk, nie? Prawie, że aż coś do niej chyba poczuł, że jego dziewczyna nie jest zazdrosna. A to właśnie jest hotel, który w ogóle zdjęcie jest przekoszone, drugie zdjęcie to samo, nie? Mógł tego nie dawać, jak nie potrafi wyprostować, no ale co mu będę po prostu. Znowu Anka. O. I potem dziewczyny mówią, widać, że to twoja kochanka, nie? A wszystkiego ludzie nie muszą wiedzieć. No, w Egipcie tutaj i w Turcji, i w Orłowie na plaży. No, różne są zdjęcia, w każdym bądź razie tutaj jest dojście do filmów. No, jest na przykład debata w starcie na burmistrza Wałcza 11 lat temu. Możecie sobie obejrzeć. Tuderek siedzi koło mnie i żyje. Wtedy żyje. Już nie żyje. Z człowieka zostają kości i nic więcej. Trumna też się rozpada, ale na przykład to jest bardzo fajny tutaj reportaż z granicy. Z granicy klikacie, otwiera się YouTube i pani mówi, że ona się nie będzie szczepić. Ona przerzuciła ponad rok czasu masę pieniędzy,
Dzień dobry, moi kochani widzowie.
czyli miała do czynienia z ludźmi, którzy mogą być potencjalnie zakażeni.
Przejście graniczne
To jest na przejściu granicznym we Frankfurcie.
polsko-niemieckie. Bardzo dużo powracających z Niemiec do Polski, chyba już ogólnie na weekend.
Ostatnio też akurat znowu zamieniała mi euro. Resztę wymienił w Wałczu.
Zauważyłem, że w kantorze nie są zbyt dobre ceny.
Wiadomo kto. Najlepszy jest Żuk, nie?
I on się przyznaje do tego, że jest Żydem.
Ale spytamy się, dlaczego.
To jest po prostu dla mnie patriota żydowski. On się przyznaje, ale miał dziadka, który walczył w armii i można powiedzieć, że też jest patriotą.
Dzień dobry. Chciałem się spytać ogólnie, czy teraz jest zwyżkowa cena w euro, czy zniżkowa?
O, i ta pani wszystko powiedziała, że ona się na pewno nie będzie szczepić, bo tyle co ona waluty przerzuciła, jest cały czas zdrowa. I cała rodzina się nie szczepi, nie? 127 wyświetleń. Też szczęśliwa liczba.
Rozumiem.
Wszystkie cztery łapki w górę, żadnej w dół. No. Tutaj przechodzicie na przykład na jakiś inny film. Jestem w masce. W masce, która jest, że identyfikuje, że to jest Artur Głowacki.
Dzień dobry, moi wyborcy. W czasie tak głębokiego kryzysu
Tego nikt z polityków nie wymyślił. Zakładają czarne maski albo białe, chodzą i nie wiadomo, kto to jest.
w mojej głowie,
A tutaj widać, kto jest.
jako Głowackiego, rodzi się dużo kreatywnych wynalazków.
Dobre, nie? Możemy łapkę w górę dać, bo nie było.
Proponuję, żeby rządowi, którzy zakładają maski na dzisiejszą rocznicę prezydenckiej, ubrali maskę z przodu mieli taką właśnie wizytówkę, żeby było wiadomo, kto w ogóle do nas mówi.
I ktoś dał jedną łapkę w dół. Komuś się nie spodobało, ale 41 wyświetleń. Zobaczcie, ile będzie jutro, nie? Teraz możemy udostępnić na przykład w WhatsAppie. W WhatsAppie do Agaty, do Artura, do Marcina i puszczamy. Do 5 można wysłać, nie więcej. Nie chcę ten. Chyba za bardzo palce umyłem i nie wiem dlaczego. Nie chcę puścić. Tutaj się cofnie, ale nie chcę puścić. O, teraz poszło. No dobrze, cofnijmy to. I tu jest takie coś jeszcze. Że na przykład możecie dodać komentarz. Ja już mam taki gotowiec wklejony. I teraz łapkę w górę. Łapkę w górę, to się potem lepiej pozycjonuje. I tutaj taki link jest. Ten link. Jak klikamy, co się otworzy?
Oni z nazwy, powiedzmy, jak osiągną zwycięstwo, tak jak na przykład pan prezydent Duda, no i pan Komorowski także,
Ej, ale zobaczcie, ile to było. Rozmawiam z wami 11 minut. Ile jest?
to mówią, że przechodzą na bezpartyjność, ale przecież sami widzimy, że jest to totalne kłamstwo, bo nadal są partyjnymi.
4, 4, 4, 6. To znaczy, że dwie osoby właśnie skończyły oglądać mój reportaż.
No są to naczynia połączone, prawda,
No YouTube nie kłamie, tak?
Tak, oczywiście
zdecydowanie tutaj nie ma takiej niezależności w orzekaniu.
Widzicie? Tutaj palcem pokażę.
No nie można stwierdzić przynajmniej, że coś takiego ma miejsce.
4, 4, 4, 6, a było 4 czwórki.
5 lat temu sam dokonałem rejestracji komitetu też bezpartyjnego na prezydenta Polski jako 23
Przez krótki czas, 11 minut, dwie osoby obejrzały mój wywiad w telewizji w realu.
Notabene telewizja w realu po jednym dniu i 2 godzinach wyłączyła ten program z ich strony.
10 kilometrów. I pokazałem dla mojego miasta, dla mojego środowiska, że można, jak się chce. Oczywiście bardzo mocno widziałem, że jestem, można tak powiedzieć, troszeczkę szykanowany, bo nie dowierzano tak naprawdę, że ktoś taki jak ja może wystartować i w tym środowisku, jakim się obracam, jest to no wszystko pod znakiem zapytania.
Napisałem do tej pani Marty, co się dzieje. Napisała mi, że wprowadzili taki demokratyczny regulamin, że jeżeli program jest mało oglądalny, to oni wtedy go wyłączają ze swojej strony. Ale jak zadzwoniłem do Newsweeka i redaktor naczelny mi mówi, to pan nie wiedział, gdzie pan pojechał?
Natomiast teraz widzę, troszeczkę ludzie pozmieniali poglądy.
To jest telewizja opłacona przez PiS.
Spotykałem się ostatnio na przestrzeni 2 tygodni z burmistrzami, z wójtem Wałcza, z burmistrzami kilku miast i również z przedstawicielem starosty
Ja mówię, jak to przez PiS? Przecież oni krytykują PiS. Tak, oni krytykują, ale nagrywają wszystko. A tutaj widocznie coś im nie zagrało, nie? Kazali wyłączyć, to wyłączyli.
w Wałczu, ale z sekretarzem, z panem Wójtem.
Jeszcze ewenement Rola zagrał taką rolę, że chyba w 6 godzinie zadzwonił do mnie, że jest super przyrost i nie ma żadnego hejtu.
I ogólnie moim przesłaniem w starcie na prezydenta Polski jest to, że ja chciałbym wypromować Pomorze.
Nie ma żadnych negatywnych komentarzy.
Wypromować Pomorze od Szczecina do Gdańska, dlatego że jestem chyba jedynym kandydatem, który z tego terenu jako bezpartyjny w czasach powojennych w ogóle podjął to wyzwanie.
Ewenement, nie? I co uważacie o bezpartyjności? Napiszcie w komentarzach.
No wiem, że z Białogardu wywodził się pan prezydent Kwaśniewski rodzinnie, czyli praktycznie, no można powiedzieć, jest mi też bardzo bliski, bo Białogard jest bliski.
Subskrypcję też dodajcie tego programu na koncie Prezydent Bezpartyjny Głowacki.
Jest to tylko 100 km od Wałcza.
Albo wpiszcie w Google Artur Głowacki.
Tam też prowadziłem pewne interesy, dlatego że pracowałem w zaopatrzeniu dealerskim, zaopatrywałem złotnika i ten złotnik mi przekazywał dość sporo informacji na temat rdzennej ludności i między innymi na temat pana prezydenta Kwaśniewskiego.
To wam wszystko wyskoczy. Kochani, żegnam się, bo jutro wyjeżdżam w daleką trasę w kierunek Francja, Paryż. Także jest trochę kilometrów. Muszę się wyspać, a już jest godzina późna.
No, do tego chciałbym też zmierzyć, że jako kandydat bezpartyjny
Także dobranoc wszystkim i pamiętajcie, rano budzicie się i mówcie, walczymy nadal o Polskę wolną.
Właśnie czym się powinien cechować i kierować prezydent według pana?
To jest najważniejsza sprawa.
powinien się kierować tym, że może, praktycznie musi, to jest jego obowiązek, rozmawiać ze wszystkimi.
A jeżeli chcecie rozmawiać z Arturem Głowackim, jestem zawsze dostępny i zawsze oddzwonię i zawsze odpowiem SMS-em.
Jeżeli przyjdzie do prezydenta człowiek biedny z ulicy, który zbiera puszki i chce rozmawiać z prezydentem, a są do tego wyznaczone terminy, to takiego człowieka należy uszanować, bo to ja powiem szczerze, że jeszcze miesiąc temu, nie, to trochę dłużej, półtora miesiąca temu, jak szukałem noclegu po tym spotkaniu, gdzie panią poznałem, przekazałem ci wstępną wizytówkę,
Walczymy nadal o Polskę wolną. Artur Głowacki. Telefon 661 03 i 4 ósemki, a jak w Google wpiszecie Artur Głowacki, to wam wtedy wyskoczą niezłe jaja. Naprawdę niezłe jaja, nie? Filmów do oporu i zdjęć na Facebooku ponad 6000.
byłem w drodze do hotelu, poznałem człowieka, który zbiera puszki. I on mi powiedział o tej biedocie w Warszawie, która jest, że tutaj przyjeżdżają do Warszawy ludzie, którzy chcą zarabiać, czy żebrać, czy powiedzmy na przykład zbierać jakieś tam powiedzmy papiery i tak dalej, bo nie mają z czego żyć.
Także wtedy możecie poznać waszego bezpartyjnego prezydenta Polski. No w Warszawie, no żebraczka jest, no żebraczka jest, tak zwani wędkarze.
Ci, którzy żebrają, nazywają się wędkarze. Ja mówię, jak to wędkarze? Bo ja też jestem wędkarzem. No wędkarze to po prostu, że wyciągają rękę i ludzie dają tam po 2, po 3 złote i z tego żyją, bo z tego da się wyżyć, prawda?
<laughs> Ale naprawdę byłem zdziwiony. Podchodzi do mnie, mówi, <laughs> że wyciąga rękę, chce 2 złote. No bo on jest wędkarzem, nie?
W każdym bądź razie bardzo lubię kontakt z biednymi ludźmi.
Ja mówię, jak to wędkarzem?
bo umiem z nimi rozmawiać.
No lubię. Dobrze, kochani,
Pan też się
No poza tym
lubię kontakt z wami.
udziela społecznie.
Dzwońcie na mój numer 661 03 i 4 ósemki.
Proszę coś o tym powiedzieć. Z tego, co rozmawialiśmy telefonicznie, zapamiętałam, że pan chyba pomaga osobom starszym.
Będę z wami rozmawiać i na pewno pierwszy nie rzucę słuchawki.
Nie wiem, w Polsce czy za granicą.
Albo napiszcie mi SMS-a. Artur, zadzwoń, mam sprawę.
chyba <laughs> w czasie tej drogi <laughs> było duże napięcie na drodze i musiałem też trochę uważać.
Zadzwonię. Dziękuję.
Pani mnie źle zrozumiała. Ja po starcie na burmistrza miasta Wałcza dostałem wypowiedzenie lokalu, w którym prowadziłem działalność gospodarczą.
Och, ta pani mi chyba źle zrozumiała. Dobranoc.